Ile lat miał najstarszy człowiek na Ziemi?
120.
Mniej.
Więcej. 122.
O skurczybyk.
Że mu się chciało tyle. Tak jest! Tak jest.
No i się wyzerowałem z poprzedniego.
<laughs>
Ile lat miał Mozart przy pierwszym utworze skomponowanym?
7.
Więcej.
Mniej. 5.
<laughs> Właśnie bałem się, że podchwytliwe.
No, dobra.
Nie, no co jest grane?
Chociaż tyle. Chociaż tyle.
Ile lat ma najstarszy kot?
150.
Mniej.
38.
To da bardzo do interpretacji. Nie wiesz, że jakieś prehistoryczne.
Stuwa!
Ile lat miał najmłodszy bokser, który otrzymał tytuł Mistrza Świata?
19.
Więcej?
Mniej. 17.
O skurczybyk, dobry jakiś.
To.
Wilfred Benitez.
Ale i tak jesteś plus 30.
Tak.
<laughs>